Siemanko widzowie, witajcie na moim kanale. Dzisiaj nietypowo, bo po pierwsze mały pojedynek, po drugie, no jak wiecie, już i widzicie w kadrze, nie jestem sam. Dzisiaj z Danielem będziemy walczyć, a zaraz wam pokażę, w jaki sposób. No Daniel, możesz się przywitać.
Cześć wam wszystkim.
Powiedz, co dzisiaj będzie.
No, mam nadzieję, że grubo będzie, zobaczymy. Przynajmniej ja, ja szykuję tyczkę.
No,
Dzisiaj trochę inny sposób łowienia.
dzisiaj tyczka, możecie zobaczyć. Wszystko praktycznie rozstawione. Jeszcze ostatnia konfiguracja zestawu. A u mnie będzie chyba metoda na dystansie. No i będziemy walczyć w ten sposób. Dzisiaj pełnia w nocy, więc może nie być lekko, ale o, zobaczcie. Jest ryba.
Głębokością powariować.
O, całkiem fajna, ale powiem ci, taka płoteczka. No i druga sztuka, przed chwilą spięty karaś, a to tylko takie przedbiegi małe. Czekałem, zanim Daniel przyjedzie. No i na razie nic grubszego. Ale miejmy nadzieję, że to się zmieni. Czekamy na Daniela. Daniel za chwilę będzie mieszał zanętę. Ja tymczasem na metodę. Sami zobaczcie. No, branie no, poluzowało żyłeczkę i wjechał leszczyk. czterdzieści pięć centów. Wraca do wody, oczywiście. Zobaczcie, yy, tutaj mieszanka Daniela jeszcze nieskończone. Co tutaj masz?
E, tu jest paczka e, Silverfisha Robinsona Venende i dwie trzecie paczki e, Super Cupa ciemnego.
Czyli to będzie to, tak? So, Super Cup.
Tak, Super Cup ciemny.
Zobaczcie. To i to.
Do tego pójdzie paczka gliny.
No i paczuszka gliny.
Wiadomo, pinka i...
Argile brązowa, jak widać. No i pineczka. I tyczka. Już prawie skończone. A ja czekam na Daniela, no i ruszamy oczywiście.
O, pięć minut powinniśmy być ogarnięci.
Piękna pogoda. No i git. Flauta dzisiaj. Lekka presja z lewej strony, z prawej również. Ale nie będę wam pokazywał. Jest krasnopiórka u mnie na metodę. Chciałem wam nagrać, jak Daniel nęci. Zrobił sobie kulę, także możecie zobaczyć. Pokaż te kuleczki.
Troszkę pinki.
Wszystko wymieszane wkrętareczką.
Zasmugające. I reszta no, delikatne donęcenie. No, pięć minut i zaczynamy wędkować.
No i co?
Dajmy rybie się oswoić z tym. Przełożymy haczyk.
Powiedz mi, jaki zestaw, opowiedz coś, bo ja generalnie wiesz, że zero styczności z tym.
Mamy dosyć płytko, więc y, trzy elementy tutaj już maksymalnie z dwa metry. Zestaw y, jakiś metr pięćdziesiąt, metr trzydzieści może gruntu. Y, żyłka główna czternastka bodajże, przypon na haczyku na chwilę obecną osiemnastka. Yy, żyłka na przyponie zero dziesięć.
Pokaż nam.
Jest albo osiemnastka, albo szesnastka, chyba osiemnastka jest. I na to będzie lecieć na początek jedna pineczka. Yy, spławik dwugramowy akurat, bodajże dwugramówka tu jest. Miał być inny, ale oczywiście nie naszykowałem się. Tak, dwugramówka. Nie naszykowałem się. Wziąłem zestawy za długie, potem musiałem skracać, a akurat tego zestawu najmniej było szkoda, żeby go skracać.
I jaki dystans? Powiedz mi dzisiaj.
E, no trzynaście metrów, nie? Tak jest dwanaście, dwanaście i pół tyczka plus e, litki jakieś siedemdziesiąt, trzynaście metrów.
trzynaście metrów. No i w końcu zaczynamy. No i pierwsza ryba u Daniela. Czy jakieś pięć minut po nęceniu.
No nie.
No.
O.
Spokojnie.
Aha, miałem jedną siatkę jeszcze, dobra.
O, możemy, możemy. Słuchajcie, na dzisiaj przygotowałem pellet Osmo Dark i tutaj zanęta od Marcela również. Wszystko w proporcji, no nie wiem, dziesięć do piętnastu procent być może zanęty. Te grubsze frakcje, jaśniejsze, które widzicie, to właśnie zanęta Black Carp od Marcela. Tutaj moja własna zanęta na bułce tartej, konopia, melasa i coś tam jeszcze. Nie będę wszystkiego zdradzał. To ewentualna alternatywa na klasyka. Mam gnojaki, mam pinkę. Na razie nie będę używał oczywiście, no bo metoda wchodzi w grę. Ale klasyk również przygotowany. Daniel złowił dwie ryby, po czym no teraz próbuję dalej, ale coś nie tak z gruntem, więc jeszcze delikatne poprawki. Ja w końcu zarzucam zestaw, no i lecimy.
Ulululu.
No, karaś może. Mówisz? Fajna ryba?
No.
O to tu chodzi. Spokojnie. Pomóc?
Uuu. Spokojnie.
Co, musisz ją zmęczyć, tak?
Tak, to wiesz, to nie jest tak, że...
Chyba karasek. Słuchajcie, Daniel ma pierwszego karasia i już mówi, że nawet przyjemnie. No i generalnie y, musi bardzo uważać. Przypon zero czternaście z tego co słyszeliście.
Nie, nie, zero zero osiem.
zero zero osiem. Jeszcze lepiej. No i udało się. Niewielki ten karasek, no ale już wiadomo, że tyczka to tyczka. Ja tymczasem próbuję. Zestaw zarzucony. Chwilę to trwało, zanim zmieniłem trzy razy baterię, które niedawno kupiłem. Niestety po raz kolejny się zawiodłem. A teraz wracamy do gry. Mam nadzieję, że ta ryba nie uciekła. Ewentualnie będę musiał sobie donęcić. Jestem skazany na śluz dzisiaj. Ale walczę skubany. Ten kij jest tak ciężki, że już mi ręka boli, powiem ci szczerze.
To się człowiek przyzwyczaja do dobrego, nie?
Kurde, widzisz? Tą jedną sekcję złożyłem niepotrzebnie.
Naprawdę, powiem Ci szczerze, że <laughs> z M X-em to ja pierdzielę, do pięćdziesięciu gram to mam do stu, ale co to w ogóle za kij jest, nie? Już mnie ręka boli. Taki lechol. Około czterech dyszek może wrzucimy do siaty, a później wam pokażemy. I coś siedzi.
Na maślance kurka kukurydzy pięć złotych.
Wow.
Miałem tę wątpliwą przyjemność, że musiałem
<laughs> Patrzcie, jaka krasnopiórka. No niestety nie miała zbyt dużo szczęścia, została zaatakowana. No ogon niestety w stanie takim, jak widzicie. No i karasek? Karasek. Kurde, nie po to jestem na tym dystansie, żeby karasie łowić. Liczę na coś więcej, szczerze. No i mamy karasia. Nieduży, bo na metodę, nie? Spodziewałem się większego, ale no ale coś tam odławiam. Słuchajcie, wracamy do gry. Znaczy, w sensie ja wracam, bo u Daniela coś jest nie tak. Dwie płotki. Dosłownie nie ma nawet brania, nawet pyknięcia. Dorzucił traktora, również nic. Kombinuję, próbuję. Ja tymczasem taki karasek wleciał. No i do siatki, ale też musiałem chwilę czekać. Nie wiem, co się dzieje generalnie. Ani na lewo, ani na prawo. Tam panowie siedzą. Przed chwilą jeden pan wyciągnął karasie. No i to w zasadzie jest tyle. Nic większego się nie dzieje. Więc ja mogę być nawet zadowolony z tego, co, co mnie udaje się odławiać. Chociaż nie taki był zamysł na to wszystko. Nie tak miało być.
No ale cały czas liczymy i na to, że w końcu się uda. I, i ja mam nadzieję, że Daniel znajdzie jakiś sposób na te ryby, bo widać, że, że cały czas się coś tam dzieje, że ta ryba tam jest, no ale w żaden sposób nie chce się skusić. Nawet na jedną pinkę.
Kombinuję z gruntem, przechodzę co chwilę o, o, o jakieś trzy do pięciu centymetrów w górę. Za chwilę będę łowił praktycznie pod samym powierzchnią. No i jeśli mi to nie zda egzaminu, to będę schodził z powrotem w dół i, i, i szukamy. No, pokazuję, wskazania są. Gdzieś tam się ryba delikatnie spławia, bąble wychodzą non-stop, to jeszcze trochę zanęta pracuje. No, ale no jest to bardzo dziwne. Chyba pierwszy raz się tak spotkałem z takim czymś. Jedyne rozwiązanie dla mnie i wytłumaczenie to to, że tu jest dosyć dużo drapieżnika i ten drapieżnik gdzieś stanął w pobliżu i po prostu ta ryba odeszła. Eee, zacząłem systematycznie co kilka minut donęcać po małej kulce. Może to jakoś z, skusi tą rybę i do powrotu. No i zobaczymy, próbujemy dalej.
Może ślimaka fajnie? Nie, no, fajnie muruje. Próbujemy ją troszkę spokojnie. Albo jest podczepiona, albo, albo jakiś mały wariat. Ale kaban. Fajnie. No i szczerze, co mogę wam powiedzieć? Haczyki z zadziorem to nie jest dobre. Teraz będzie problem, żeby... No może nie. Udało się. Dzisiaj chyba największy. Fajne kolory. No i co, do szaty, nie? Słuchajcie, chyba wpadła jakaś większa ryba. Przynajmniej tak mi się przez chwilę wydawało. Ale zaraz zobaczymy. Strasznie waleczna od samego początku. Nawet hamulec się odezwał. Leszczyk. Mamy leszczyka i mamy kilka utrudnień. Bo ja tutaj sobie kombinuję troszkę.
O, Daniel pomoże. Super, dzięki. Już nawet pokaźny. Długo trzeba czekać, co prawda, ale... No ale rybka, jak widzicie, nie? Całkiem, całkiem. No kurde, żeby takie były przez cały czas, to by było super.
No, coś by się wtedy działo, ale...
No ale kurde, tyle czasu czekać na rybę.
Wiem jeszcze raz. Ale już akt desperacji, dwa białe i na gruncie położone.
I pykło, widzisz. Słuchajcie, nasze wędkowanie zbliża się ku końcowi. No Daniel niestety dzisiaj to, co sobie zaplanował, nie wypaliło, ale szczerze powiem, że no ja byłem przekonany, że naprawdę będzie tutaj tak, że złoi mi tyłek, że nawet na metodzie nie będę miał jakichś tam większych szans, tylko będzie odławiał naprawdę rybę za rybą. Fajny był początek, za chwilę wszystko siadło. Przed chwilą spięta jakaś większa ryba w łowisku. No i niestety zaraz kończymy. No i Daniel, powiedz, jakie są twoje przemyślenia co do dzisiejszego wędkowania? Co tutaj mogło zawieść?
Zawieść to nie wiem, czy coś zawiodło. To jest kwestia tego, że
Czekaj. I mamy rybę. Widzicie, chciałem porozmawiać z Danielem i coś się trafiło. I nie wiem, czy nie spiąłem właśnie. Oj, dzisiaj naprawdę ciężko. Trzy spinki chyba. Nie, coś tam jest, ale nie będzie to jakiś gigant. Od razu mogę wam powiedzieć. Idzie spokojnie do brzegu. Kolejny leszczyk. No, wstrzeliłem się w te leszcze. Ostatnio już fajnie się udało.
I posmakowało im to, co miałem ostatnio, co mam dzisiaj. Słuchajcie, szybkie podsumowanie, dawno tego nie było, więc dzisiaj tak. U mnie metoda, no nie powiem, że królowała, bo naprawdę żonglowanie przynętami od samego początku do samego końca, żeby dopasować się do tych ryb, nie było łatwo. Już nawet kukurydza na włosie. No i złowiłem w sumie na tą kukurydzę chyba dwie takie większe ryby. I spoko. A u Daniela, no to część widzieliście, a teraz możecie usłyszeć. Co u Daniela? Spinka, naprawdę jakieś...
No ta ostatnia ryba to było coś, e, jakaś torpeda po prostu. Przy delikatnym braniu zacięcie i dosłownie w sekundzie, Bartek widział, że nie udało nam się przestawić kamery, żeby to nagrać. E, w sekundzie wyskoczyło około trzy metry gumy na pełnym kiju dwanaście i pół metra. Ryba była nie do zatrzymania, przypon szczelił, zestaw wyskoczył, ale no było widać, że to nie była mała ryba. Na tych zestawach, które tutaj mam, to potrafiłem wyciągać już ładne rybki, a to po prostu było nie do zatrzymania. Ta ryba szła tak mocno w prawą stronę, że aż tyczka się wygięła w pewnym momencie.
No i co w sumie, od początku liczyliśmy, że te ryby wejdą na tą tyczkę i że będzie ryba za rybą, a później być może po tych kulach, po tym wszystkim, po tym nęceniu ciągłym, że uda się złowić naprawdę coś dużego, no i prawie się udało.
Tak. Znaczy, mi się wydaje, że tu był inny problem. Problem był taki, że na początku była drobnica, drobnica, drobnica i prawdopodobnie stanęło, e, stanął jakiś drapieżnik. Po drapieżniku e, ryba odeszła. No i gdy pojawiły się bąble i, i zanęta zaczęła znowu pracować, okazało się, że prawdopodobnie stanęły jakieś większe ryby. No i ta jedna ryba, która się spięła w łowisku praktycznie, no może z dwa metry od łowiska w prawo. No przepłoszyła tą rybę z powrotem, mimo donęcania już teraz cisza na wodzie, więc nie wiem, czy to jest kwestia tego, że mamy pełnię, czy, czy po prostu taki dzień ciśnienie wariuje.
Znaczy to, o czym ja nie wspomniałem, zrobiliśmy taki test, wziąłem swojego feederka, rzucaliśmy tutaj z robakami również w pole łowienia, nęcenia Daniela, no i robak jest nawet nieruszony, niewyssany, nic totalnie się nie działo, ani razu nie było żadnego wskazania i tak samo jest dosłownie teraz. No, myśleliśmy, że naprawdę uda się pokazać coś fajnego. No ale to jeszcze nie koniec, bo chcieliśmy wam pokazać ryby, które udało nam się złowić w zasadzie wspólnie. Mamy je w siatce.
Także to tyle od nas na dzisiaj. My już sprzęt mamy złożony. Pakuję podbierak. Chcieliśmy Wam pokazać nasz cały dorobek. Myślałem, że będzie tego zdecydowanie więcej, ale nie było też aż tak źle. Szkoda, że ta tyczka do końca nie wypaliła, no ale miejmy nadzieję, że no, następnym razem będzie lepiej.
Ale powrócimy.
Daniel tam z daleka mówi, że wrócimy tutaj jak najbardziej. Być może w takim samym zestawieniu i zobaczymy, czy wtedy ryba odpali.